Witajcie, to ja Jax, nowy odcinek z Zagrajmy w Pokemon Silver. W tym odcinku zapoluję na mojego odwiecznego wroga. No nie, nie mam odwiecznego wroga, ale przy okazji zapię sobie Larvitara. O, ładnie. To pierwszym razem. Przy okazji sobie zapię Larvitara i sobie zapałem. Żebym zapać tą Dzidę. Więc tak, em, wrzucę jednego z Pokemonów kosztem... Potrzebuję jakiegoś mocnego, twardego Pokemona typu... Nie typu właśnie, przydałby się taki bez typu. Ale niestety nie ma takiego. <laughs> Więc trzeba się zmierzyć z takim, jakim się ma. Więc pierwszy idzie na... Do, do ataku Jack. To już... A chcecie wiedzieć dlaczego? Ponieważ um, dlatego jest... Um, on jest teraz um, słaby na dwa, na drugiego mojego Pokemona jest słaby, dlatego chcę wymyślić, jak go załatwić drugiego Pokemona. Dlatego myślę nad tym właśnie. Flasha muszę nauczyć mojego Parasa. Co Strength? Nie, Rock Smash jest zajęty już. Sandstorm, Swagger, Mud Slap, Giga Drain, Hidden Power, Toxic, Rollout, Dynamic Punch. Przydałoby mi się coś mocnego z typu walczącego. Nie mam takiego za bardzo dużo. Iron Tail, Steel Zap Cannon, Toxic, Rollout, Dynamic Punch, Dynamic Punch. Nauczmy, spróbujmy, zobaczmy. Zrobię sobie save'a przed tym. I wy-, wypróbuję na tym. Milton może tego się nauczyć. On nie może, nie, on też nie może, dobra. Dajmy Poseidon'owi zamiast e, tego pierwszego. Bite. No właśnie. I zobaczmy, czy to opłacało się. Mam save'a przed tym, najwyżej sobie cofnę to. Więc lećmy do, do Blue'a, czy Reda, czy Silvera, nie pamiętam dokładnie. Blue to na pewno był ten rywal Reda.
A, czy to... Zapałem sobie tu Larvitara, więc bardzo dobrze. Czekaj, a nagrywam w ogóle dźwięk? Nagrywam? Nagrywam chyba, tak? To spoko. Znaczy się nie chrzani mi Flaps, ale on coś ma. Nie tak z nim się coś zrobiło ostatnio. Z nimi czasy. Coś nie tak z nimi było. No dobra, następna walka z Onixem, to mi tam. Shift jeden. Shift dwa lepiej było. Więc walczmy ze mną. Nie z nim. Kurde, słaby ten efekt. Znowu. O Jezu. Więc jeszcze raz. Sorry wam, ale nie chcę... Chcę nasz najlepszy efekt, żeby był. Nawet chcę, żeby był... Chcę, żeby doszło do... Do... No właśnie, do krytyka. Więc co teraz miał wyjść? Venusaur. Czy Mendo? Fuck. Hyper Speed Potion. Nie Elixir. Jaha, bye bye, Maszkaro. Espeon. Kto wytrzyma Espeona przez chwilę? Tak, Hyper Potion. Milton wytrzyma spokojnie. O, nie musiałem nawet zmieniać. Dziad się nie, nie za bardzo... No. Mhm. Będzie walił mi tak cały czas? Czy w końcu przestanie? Czy mu się znudzi w końcu? Ostro, ostro wali z tego ataku cały czas. Mu lepiej to poszło. Tak. Revive. Dire Hit użyjemy. Gdzie tu mamy Revive? Revive. Wiedziałem, że zginę od razu. To przez... było do przewidzenia. Shadow Ball. Dobra. Hyper Potion. No dawaj, przestań mnie tak walić z tego ataku. Żegnam. Snorlax. Ech, nie mam nawet tutaj tego. Ładnie. Huhu. Rozwalę go z tego ataku nowego. O, myślałem. Szkoda. No. To na chwilę wytrzyma go, żeby mógł zrobić revive'a.
To jest Hyper Potion, nawet Max Potion. Przecież to nie wystarczy. Gdzie jest Hyper? Tutaj. Kurde szmata. Z niego. To będzie walił z tego cały czas, a ja mam dużo. Nie masz tyle tych ataków, żeby mi to tak zgasić. Przestań. Przestań! Szmata. Niech wyjdzie Paras na przykład. Jeżeli mógł zdążyć uzdrowić e, Poseidona. No przestań używać tego Body Slama. Nawet nie masz tyle, żeby go używać cały czas. Frajer, oszukujesz normalnie. Oszukujesz normalnie. Normalnie oszukujesz. O ty mendo, znowuż krytyk. Jakiś chyba często ten krytyk tam przy tym jest. Revive znowu. Poseidon, wyjdź. Ja bym miał teraz Dream Ether. Byś kurczę chłopie nie, nie wstał. Snore jeszcze tego używa. Szmaciarz. Głupi. No mam ten sposób chyba. Dynamic Punch. Tak. Jeszcze może użyć Body Slama. Fuuu, wiem co zrobię. Sami tego zmusiliście mnie. Gdy walczył z nim, czegoś mam Dream Ether. To się przydaje tylko właśnie do te, tego właśnie miejsca. Drake zamiast Confusion dostanie Dream Ether. Przyda się właśnie do tego miejsca. Więc ciśnijmy. Walcz. Shift jeden. Cześć, żegnaj. Venusaur. Niech wyjdzie Milton. On się tym zajmie najlepiej. Kurde, nie tak miało być. Czego? Znowu będziesz ten walić. Tak. Nie tu. Jak mogę? Po co mi w walce teraz? Niepotrzebne mi w walce, no. Hello. Eee, co ja chciałem? Tam gdzie są potiony. O, tutaj właśnie, tak. I uzdrawiam dziada. Gorzej teraz atakujesz.
Dobrze, pokonałem go. Teraz... Aha, Espeon. No, dobrze. Takie coś to sobie mogę. Shadow Ball. Wykończę gdzie to? On wykończył mnie. Hm. Ty. Po co używać? Neurax. Mhm. Nie chciałby, bo ktoś może zastosować jakieś... Kurde. Ja nie mogę tak ryzykować, bo on używa tego cały czas, tego samego. Więc... Przynajmniej zostawiłem Drake'a. Z nim dać radę, no. Przestań, no. Fuck you. Przegrałem. Nie, nie przegrałem. Nie ma takiej opcji. No właśnie. Nie tak bardzo. Nie bardzo coś ci wyszło. Ej, no. Ładnie. Tak o to chodziło. Venusaur. Tak to ma być. To to właśnie działa. Ta walka jest... Yy, Fire Punch? Psychic. No Psychic. Szczurze lądowy, yeah.
Żegnaj. Zdawaj. Kolejną akcję. Fuck. Shadow Ball, yeah. Muszę to wygrać z nim, bo ciężko. No. Spadaj. No. Espeon padł. Snorlax. Fire Poseidon. Tak, pięknie. Jeszcze nic nie zrobił, miałem już. Przydałby się Full Restore, żebym kupił zamiast tych. Dobra, czy mi tak, że się uda. Liczę na to, że się uda. Uda się. Ile mam tych bodyslamów jeszcze? W końcu trafi krytyka i też będzie po nim. No, kurde, no, zmarnujesz mi cały potiony. Już nie ma tyle tych bodyslamów. Ile ich jest? piętnaście. Wyjdź Drake, Drake, pokaż mu co. Nie wiem co, ty Poseidon tu się nadaje, bardziej nadaje. Tak. Hmm. Co by tutaj teraz użyć? Full heal. Może czegoś to. Dawaj. Kurde, nie trafi nawet teraz. Surf. No, będę używał jakiegoś ataku, co może zadziała. Slash. <laughs> Używa Snore. To frajer. Chociaż... Hmm. Jak zwykle mocno działa. Slash. Slash. Tak. Elixir. <laughs> Tak śpi, to będzie go boleć. Yy, Hyper Potion. Trzeba na drugi, na trafienie. Jeszcze użyję tego. No weź przestań tego używać. Przestań no.
Pięknie. No skurde, tak byłem blisko. Nie da się takiego ataku, co by go tak zranił. Bardzo. Kurde, ile mam tych jeszcze restów? W ogóle nie, on jest oszustem jakimś. Dynamic Punch, Surf. Dobra, co mi tam? Wykorzystajmy kogoś innego. Może Drake się pobawi fighting atakami. Counter, no traf tego Countera. No suka. Przecież on go ze snory rozwali. Będzie walił. No ładnie, ładnie. Haha, uda mi się rozwalić Snorlaxa Jackiem. Yeah. Charizard, Poseidon, wyjdź. Pfiu. Cwaniak. Cwaniak. Myślałeś, co wyobrażasz tym? Żegnaj, człowieku. Proszę bardzo. Sam se dałeś odpalić. Blastoise ostatni. Przed tą walką to nie wiem, co ja zrobię. Muszę dać czadu, bo inaczej wpadnę. Hm. Walka potworów. Dwa najsilniejsze moje na razie znane przeze mnie. Punch zadziałanego Ice Punch słabo. Słabo, słabo, słabo i słabo. Haha. Slash, slash, slash i slash, yeah! Pokonałem Reda, tak właśnie. Gra dobiegła końca? Żal? Tak się właśnie kończy tą grę. Yeah! Tak właśnie, to jest koniec. Pięknie. Tak można skończyć grę, ale po co? Yy. Pokonałem wszystko. Mm, to już jest koniec tej gry. Nara ludziska. Skończyłem Silvera. Może jeszcze raz się zmierzył z ligą, ale po co? Pokonałem Silvera, najpotężniejszego gracza w grze. I na waszych... Ale oczywiście to nie jest koniec. Pokonałem Silvera. A jeszcze sobie zajmę się legendami. No to już w następnym odcinku. Nara ludziska. Następnego odcinka.